Z latarką w ręku, z sercem na dłoni odkrywam świat, gdzie czas się zatrzymał. Każdy dzień nową historię odsłania. Urbex to życie, które mnie przyciąga.
Siema, dzisiaj jest taka akcja, że zwiedzimy sobie bazę drogową. Tego jeszcze nie grali na kanale. Także sobie zobaczymy, co tutaj w trawie piszczy. Tutaj widać jeden budynek. Tam jest kolejny, tam jest kolejny. Fajna pogoda, także zobaczymy. Tomasz jest.
Siema.
Także wjeżdżamy. Idziemy do środka?
Idź pierwszy, nie będę ci w tam świat wchodził. Ciężko będzie. Klucze wisiały.
Aha. To dużo tych pomieszczeń musiało być.
No, sprzętu dużo było.
Nie?
Pomak, układarka mas, kombajn drogowy, frezarka. Druga frezarka, to ci powiem, że to kurwa kawał firmy był większa niż ta, co ja robię.
No bez kitu. Te belki, aż dziwne, że jeszcze nie wywiezione na opał. O, tu dziura w podłodze taka dosyć fest. Jakby się wpadło, to ciekawie mogłoby być. Ale ogólnie pomieszczenie puste, tylko to. Ta toaleta i zlew. Tutaj ktoś semetę chyba zrobił. Może tutaj ktoś przychodzi sobie posiedzieć. Tutaj też wysypisko śmieci. Także może tutaj ktoś kiedyś przebywał, sądząc po tych opakowaniach tutaj. Mielonka, magii. Całkiem prawdopodobne. Albo to wszystko wywalone tutaj z tej szafki. Możliwe. Tutaj chyba te gąbki są. Szafa obrócona, więc może służyło to jako łóżeczko. Tak się tu przedstawia. Na pewno ktoś tu koczował. Za dużo takich śmieci, albo to ze śmietników wywalone. Nie wiadomo, ale herbatka jeszcze jest, można sobie zaparzyć. I sztućce, ewentualnie i kubeczek, także mamy komplet. Jeszcze tylko czajnika poszukać, o telewizor. Coraz lepiej.
Tam widać, że jakby ktoś tam aha, przebywał, bo tam jest to dużo takich śmieci, wiesz.
Mieszkał. Ale tam ktoś nawet okna wyciągnął.
Dobra. Tu mamy kolejne pomieszczenie, także już od razu widać, że biurowe. Biureczko takie sobie fajne. Z szufladkami. Tutaj na segregatory, na papiery. No dobrze. Jeden budynek byśmy mieli zrobiony. Teren jak widać duży, także sobie popatrzymy na wszystkie te budynki. I mamy kolejny budynek. Tutaj już się rozprawili z oknami, widać. Pewnie fajne okna były.
Skrzynki, wszystko. Wow.
Fajnie to wygląda. To było na tym zdjęciu właśnie. Się zastanawiałem, gdzie taki korytarz będzie.
Widelca się zostało.
A to tutaj.
Tam plany były, widziałeś?
Co?
Tam plany były, widziałeś?
Idę.
Operator sprzętu, miejsce pracy, nazwisko operatora, podpis.
Aha.
Projekt budowlany cały tam był przepustu, wiesz?
Mhm.
Też ktoś okno zaczął montować.
Tak wieje tutaj. Pójdziemy tutaj za chwilę w drugą stronę. Się cofnę. Tutaj też biurowy. Fajne biurko. Biurko fajne. Szafka też jest. Tutaj jakaś podkładka czy coś. Jest stolik, jest żuberek. Następne pomieszczenie, ale puste. Jedna szafka. O, tutaj prycza wywalona. Także tutaj widzę, że też ktoś jeszcze mógł sobie koczować. Mebelki są. Fotel z samochodu. I też jakieś płyty przygotowane może do palenia. No tutaj to widać jeszcze konkretnie, że ktoś chyba sobie tutaj mieszka. Albo mieszkał. Koce. Łóżeczko rozłożone. Także pełen luks.
Szafa, tam w szafie jeszcze jakieś ubranka. Ale nie czuć ogólnie tak, żeby... W sumie teraz jest za zimno i nie ma warunków na mieszkanie w takim miejscu. Dobra. Kolejne pomieszczenie. Tutaj odzież, perfum. Ktoś tutaj musiał przebywać. Tu za dużo jest takich rzeczy. Różnych. Dobra, teraz lecimy w drugą część tam.
Mamy silników,
A tutaj zobaczcie, ile papierów porozwalane.
szykowanie opon,
Wszystko, kurczę, wypierdzielone na podłogę. Tam musi być różne dokumenty i dane. O, kolejne pomieszczenie. Łączące się, o, z umywalką. Umywalki, prysznice. Tak to wygląda. A tam jakaś ławeczka mała. Kurde, fajny obiekt. Podoba mi się. Dobra, idziemy w tą stronę. Teraz tutaj kolejny jakiś zlew. O, i toalety. I pisuarki. Ciekawi mnie, co w tej dużej hali tam będzie. Tutaj pusto. Tutaj pusto. Tutaj pusto. I tutaj pusto. To jest ten budynek, który jako pierwszy był dzisiaj zwiedzany. A tutaj widać, że warsztat był. Kanał jest. Tam widzę, jest jakieś dużo jakichś klamotów chyba. Mi się wydaje. Okulary. Okulary przeciwsłoneczne. Pyk. Kanalik.
złom.
Są przygotowane. O, fajne na zdjęcie. Ale pusto. Bucior został.
Tutaj były kibelki, jak można zauważyć. Tutaj pusto. Pusto, pusto. To jakiś garaż. A mnie tam ciekawi. Ta hala duża, zaraz tam pójdę. Tutaj już z daleka zauważyłem furę niezłą. Idziemy zobaczyć, bo tutaj bardzo dużo różnych części. Chyba samochodowych, samochodowych. Ale taki zapach, nie? Dziwny.
Ja chciałem, że przeziębiony jestem, bo głowy tygodnia, to ciężko mi stwierdzić.
O. Tutaj trochę części samochodowych jest. No, grill od BM-ki. Cały ten. <laughs> Lampy. Taka historia.
Lica.
I fura. Konkretniutka.
O, traktory rozpołowione.
Jo, traktorki. A tu cały traktorek. Fajne, duże. To od jakiegoś taśmociągu chyba tata jest. Jo, może być, że od taśmociągu. No dobra, tam jeszcze mamy parę obiektów z boku. Także zobaczymy. Fajnie. Zawsze na plus. Jakiś opuszczony obiekcik. Tam widzę taki jakby schron. Nie wiem, czy to będzie widać, ale ja to widziałem już na zdjęciach prędzej i się zastanawiałem, gdzie to jest. Kurczę, nie złapie mi jasności. Gimbal szaleje. Nie złapie jasności. Idę zobaczyć od zewnątrz, bo to mnie właśnie zainteresowało. Już to widziałem na zdjęciach tego miejsca. Zobaczymy. Tutaj też są jakieś pozostałości. O, tamto. Widziałem. Zaraz tam podejdę.
Albo to zbiorniki paliwa były. Na ropę.
Zaworki stacji paliw. A tutaj mamy jakieś zbiorniki.
Tu była stacja, tu były zbiorniki.
No, pasowałoby.
Ale jakie? Łopanie. Kawał zbiorników.
U.
Nie?
Kolejowe jakieś wagony.
Jo. Fajnie. Mogło być?
To zbiornik na ropę był. Tankowali sprzęt cały.
Aha, no tak.
Tu gdzieś był dystrybutor, albo tam. A może dwa były.
No czuć ropę. No i dobrze. No niestety, ale zasypane. Także dupa. Coś, co myślałem, że będzie jakimś wejściem do schronu, okazało się zasypane. No ale nic. I tak fajne miejsce. Schódki zjedzone. Kurde, tutaj brak schódków. I tutaj był ten plac. Wielki. A tam budyneczki, w których byliśmy przed chwilą. Także tak to się prezentuje. I tam te zbiorniki. I miejsce naprawdę duże. Ciekawe, co tam jest za tablica. Pod lasem. Lampy konkretne. I niebo konkretne. Fajnie to wygląda. Trzeba uważać, żeby w takich miejscach się gdzieś nie wpierdzielić, bo to jest chwila. Chwila nieuwagi. I może być kuku. Na słupach można alarmy jeszcze zauważyć. Jest jeden. Tam jest drugi. Także na dzisiaj to tyle. Z tego miejsca. Dzięki za oglądanie. I do następnego. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Chyba że jeszcze coś ciekawego tutaj dojrzę, godnego nagrania, to pokażę. Nara.
Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kozak na urbexie.